Jak dobrze wiecie, rzepak nie samym azotem żyje. Pracujemy na kolekcjach odmianowych, które dobrze, y, plonują na poziomach już stu pięćdziesięciu do stu siedemdziesięciu kilogramów azotu, ale aby osiągnąć wysoki plon nasion oraz od-, odpowiednie zaolejenie, musimy wesprzeć najważniejszy składnik plonotwórczy nawozami mikroelementowymi. Jednymi z najistotniejszych składników pokarmowych z grupy mikroelementów w okresie wiosennego nawożenia dolistnego w rzepaku są bor oraz molibden. Molibden często jest pomijany z jego niskiego, y, pobrania jednostkowego do wytworzenia jednej tony nasion, ale jest bardzo ważny z tego tytułu, że odpowiada za metabolizm azotu. Problem z molibdenem wyli-, wynika z tego tytułu, że jest blokowany w glebie przez siarczany, tlenki żelaza, glinu, ale jest szalenie ważny w uprawach takich jak rzepak. Z kolei nawożenie borem jest istotne z tego tytułu, że pierwiastek ten wpływa na polepszenie procesu kwitnienia. Rekomendowane produkty do nawożenia dolistnego w naszej firmie to Fortestim Plus wraz z nawozem, y, Filgreen Alia, który dodatkowo zawiera część biostymulującą. Także mam, mówimy tutaj o nawożeniu dolistnym oraz biostymulacji. Jest to istotne z tego tytułu, że rzepak jest, y, wrażliwy na spadki temperatur, przemarzanie w okresie okołokwitnieniowym, także zabezpieczymy już dziś nasze plantacje. Pamiętajcie Państwo również o produktach na bazie aminokwasów. Takim produktem jest Aminotec Plus, który będzie wpływał na przyspieszenie między innymi wchłaniania składników pokarmowych z grupy mikroelementów przez liście.